Niektóre decyzje w życiu podejmujemy w ciszy. Nie z egoizmu. Nie z buntu. Ale dlatego, że już za długo czekaliśmy, aż ktoś nas dostrzeże. Tak było ze mną. Miałam 29 lat, stabilną pracę w marketingu i odkładałam każdy grosz przez 6 długich lat. Odrzucałam wakacje, nie jadłam na mieście, nie pozwalałam sobie na zachcianki. Wszystko po to, by kupić coś, co byłoby tylko moje. Kawałek przestrzeni, w którym mogłabym oddychać bez czyjegoś osądu. I w końcu się udało. W sercu Warszawy, z widokiem na Wisłę, kupiłam nowoczesne, dwupokojowe mieszkanie. Przepiękne. Jasne. Ciche. Luksusowe. Zapłaciłam ponad 1,3 miliona złotych, ale nie żałowałam ani złotówki. To był mój sukces. Mój azyl. Moje życie. Ale nikomu nie powiedziałam. Ani mamie, ani tacie, ani mojej młodszej siostrze, Julii. Bo wiedziałam, co by się stało. Pytania. Krytyka. Wątpliwości. Albo co gorsza poczucie, że mają do tego prawo. A potem przyszła ta niedziela. Rodzinny obiad. Rosół, schabowy, rozmowy przy stole. I wtedy mama spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała: Wiemy o twoim mieszkaniu. I ustaliliśmy, że Julia się do ciebie wprowadzi. Zamarłam. Wewnątrz wszystko we mnie zadrżało, ale uśmiechnęłam się. Oczywiście, odpowiedziałam cicho. Jak sobie chcecie. Ale nie chciałam. Wcale. I 2 tygodnie później, kiedy wszyscy pojawili się u moich drzwi z walizkami, z uśmiechami na twarzach i przekonaniem, że wszystko im wolno. Bum. Stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Nie pamiętam dokładnie, kiedy po raz pierwszy pomyślałam, muszę mieć coś swojego. Może wtedy, gdy tata powiedział, że dziewczyny nie muszą mieć własnych mieszkań, bo przecież kiedyś i tak ktoś je zabierze. Albo kiedy Julia dostała nowy laptop na przyszłość, a ja musiałam naprawiać stary po raz trzeci. W mojej rodzinie zawsze była jedna zasada: mówić o wszystkim. Ale ta zasada nigdy nie działała w obie strony. Gdy ja mówiłam, słuchali jednym uchem. Gdy mówiła Julia, robili wszystko, by spełnić każdą jej potrzebę. Więc zaczęłam marzyć po cichu. Pracowałam od 18 roku życia. Najpierw dorywczo. Potem na pół etatu. A potem zdeterminowana i zmęczona rzuciłam wszystko i postanowiłam zbudować karierę sama. Bez znajomości, bez wsparcia. Każdy awans wywalczyłam.
Każda premia była okupiona nieprzespanymi nocami i łzami w łazience. A gdy konto zaczęło rosnąć, nie kupiłam nowego auta. Nie poleciałam do Hiszpanii jak koleżanki z pracy. Otworzyłam osobne subkonto i zaczęłam odkładać. Systematycznie. Miesiąc po miesiącu. Mieszkanie, które kupiłam, zobaczyłam po cichu. Bez agentów, bez rodziny, bez Julii, która zawsze chciała pomóc w wyborach. Weszłam tam sama. I wiedziałam. To było to. Drewniane podłogi. Balkon z widokiem na miasto, które kochałam i którego się bałam. Światło, które wpadało do salonu rano jak obietnica, że wszystko będzie dobrze. Zapłaciłam zaliczkę tego samego dnia. A potem, kiedy podpisywałam umowę kredytową, moje ręce się trzęsły nie ze strachu. Ze wzruszenia. To był mój sukces. Bez fanfar. Bez gratulacji. Bez jesteśmy z ciebie dumni, których tak bardzo pragnęłam. Tylko ja. I moje klucze. Przez pierwsze dni chodziłam po tym mieszkaniu boso, wsłuchując się w echo własnych kroków. Kupiłam sobie świeże kwiaty. Rano parzyłam kawę i siadałam przy oknie, czując, że jestem dokładnie tam, gdzie zawsze chciałam być. Nie powiedziałam nikomu. I nie dlatego, że się wstydziłam. Ale dlatego, że to był pierwszy raz, gdy coś należało tylko do mnie. I nie chciałam, żeby to mi odebrano. Nie przewidziałam tylko jednego, że w mojej rodzinie nawet cisza bywa powodem do ingerencji. Niedziela była zawsze taka sama. Talerze w tych samych miejscach. Mama krzątająca się w kuchni, tata czytający wiadomości na telefonie, Julia narzekająca, że znowu rosół. Rytuał. Bez zmian. Bez pytań. Tym razem jednak wszystko było inne. Napięcie wisiało w powietrzu, choć nikt nic nie mówił. Mama podawała zupę z wymuszonym uśmiechem. Julia była cicho. Nawet tata nie rzucił żadnego kąśliwego komentarza o polityce. Siedziałam między nimi i czułam, że coś nadchodzi. Ale nie spodziewałam się tego. Wiemy o twoim mieszkaniu, powiedziała mama, kiedy na stole pojawił się schabowy. Słowa spadły na mnie jak tafla lodowatej wody. Zamrugałam. Udawałam, że nie dosłyszałam. Przepraszam. Mama spojrzała na tatę, potem z powrotem na mnie. Zosia, nie musisz nic ukrywać. Rozumiemy. Chciałaś być samodzielna. I jesteśmy z ciebie, zawahała się dumni. Ale teraz sytuacja jest inna. Jaka sytuacja? Zapytałam powoli, próbując nie zdradzić emocji. Wtedy Julia odezwała się po raz pierwszy. Nie mam gdzie mieszkać. Studia skończone, pracy jeszcze nie znalazłam.
A twoje mieszkanie i tak jest duże. Mama mówi, że to logiczne. Po co opłacić za wynajem, skoro możesz mi pomóc? Serce zaczęło mi bić jak szalone. W głowie dźwięczało tylko jedno zdanie, to nie był plan. To nie miało tak wyglądać. Ale na zewnątrz uśmiechnęłam się. Jasne, powiedziałam, sięgając po ziemniaka. Jeśli to wam pasuje. Mama rozpromieniła się. Wiedziałam, że zrozumiesz. Zawsze byłaś odpowiedzialna. Zawsze odpowiedzialna. Zawsze przewidywalna. Zawsze ta, która się dostosuje. Nikt nie zapytał, czy tego chce. Nikt nie zapytał, jak się z tym czuje. Po prostu ustalili. Całą drogę do domu milczałam. Usta zaciśnięte. Ręce na kierownicy drżały. A gdy zamknęłam za sobą drzwi mojego mieszkania, łzy spłynęły mi po policzkach. Nie z bezsilności. Z poczucia zdrady. Od tamtego obiadu minęły 3 dni, a ja wciąż nie potrafiłam normalnie oddychać. Coś w mojej klatce piersiowej było ściśnięte, jakby ktoś wsunął tam kamień i zostawił. Każdy poranek zaczynałam od tej samej myśli, to się nie dzieje naprawdę. Ale potem patrzyłam na telefon i widziałam wiadomości od mamy. Julia ma kilka pudeł, kiedy najlepiej je przywieźć. Zosia, czy masz wystarczająco miejsca na jej ubrania? Twój balkon jest świetny, Julia uwielbia świeże powietrze. Czyli nie tylko miała u mnie zamieszkać, miała się urządzić. Jakby ten azyl, który stworzyłam, był wspólnym projektem rodziny. Jakby moje miejsce na ziemi było tylko chwilowym przystankiem, dopóki nie pojawi się ktoś ważniejszy. W pracy próbowałam się skupić, ale każdy dźwięk, każdy mail był jak zgrzyt. Koleżanki pytały, czy coś się stało. Mówiłam, nie, wszystko w porządku. Uśmiechałam się, tak jak zawsze. Bo tego nauczyła mnie rodzina, uśmiech to maska, którą zakładamy, kiedy coś boli. I im szerzej się uśmiechasz, tym bardziej inni wierzą, że nic się nie dzieje. Ale w środku, w środku krzyczałam. Wieczorami siadałam na mojej kanapie i patrzyłam na puste kartony, które przygotowałam po przeprowadzce. Wiedziałam, że niedługo będą pełne rzeczy Julii. Jej książki. Jej kosmetyki. Jej obecność wszechobecna i dominująca, jak zawsze. Przypomniałam sobie, jak jako dzieci dzieliłyśmy pokój. Ja w rogu, ona na środku. Moje rzeczy schowane, poukładane. Jej rozrzucone, głośne, obecne wszędzie. Wtedy mówiłam sobie, że kiedyś będę mieć własny kąt. Bez niej. Bez kompromisów. A teraz miałam powtórkę z dzieciństwa. Tylko że to nie był już pokój dziecięcy. To było moje mieszkanie. Moje życie.
I mimo to każdego dnia odpowiadałam na wiadomości mamy z tym samym tonem. Tak, nie ma problemu. Jasne, znajdzie się miejsce. Nie martwcie się, wszystkim się zajmę. Uśmiechając się przez zaciśnięte zęby. Ale coś we mnie zaczęło się łamać. Po cichu. Jeszcze nie pękło. Ale z każdym dniem coraz bardziej słyszałam ten wewnętrzny trzask. Były piękne. Cisza, jakiej nie znałam od lat. Taka, która nie przytłacza, lecz koi. Kiedy wracałam z pracy, nikt nie siedział na kanapie z pilotem w ręku. Nikt nie zostawił butów na środku korytarza. Nikt nie mówił, że musimy pogadać. To było tylko moje. Zasypiałam przy uchylonym oknie z dźwiękiem miasta w tle. Budziłam się ze światłem wpadającym przez rolety, które sama wybrałam. Piłam kawę w szlafroku, w ciszy, która nie wymagała rozmowy. Nie musiałam być niczyją siostrą. Córką. Przykładem. Rozczarowaniem. Mogłam po prostu być. To były pierwsze wieczory od lat, kiedy czułam się spokojna. Nieszczęśliwa, bo gdzieś pod powierzchnią wciąż pulsowało napięcie, ale wolna. Przez chwilę zaczęłam się zastanawiać, jak wyglądałoby moje życie, gdybym nie musiała nikomu nic udowadniać. Gdyby moje decyzje nie były kwestionowane przez rodzinne dobro wspólne. Gdyby nikt nie podejmował za mnie decyzji, mówiąc, że robi to dla mojego dobra. Ale ten spokój miał datę ważności. Każdego dnia wiedziałam, że zbliża się moment, kiedy Julia przekroczy próg i to wszystko się skończy. Pewnego wieczoru, siedząc z kubkiem herbaty, otworzyłam laptopa i napisałam maila do mamy. Bez wstępu, bez tłumaczeń. Mamo, nie czuję się z tym dobrze. Potrzebuję przestrzeni. Potrzebuję, żeby Julia znalazła swoje miejsce, nie moje. Kropka. Nie wysłałam go. Zamknęłam ekran i poczułam gulę w gardle. Bo wiedziałam, co by się stało. Rozczarowanie w jej głosie. Zosia, zawsze byłaś taka niezawodna. Dlaczego teraz? Twoja siostra cię potrzebuje. Nie bądź samolubna. Znałam te frazy na pamięć. Od lat. Więc skasowałam maila. Wypiłam herbatę. Posprzątałam kuchnię. Umyłam zęby. I położyłam się spać z myślą, że to może ostatnia noc, gdy zasypiam sama. Zamknęłam oczy. I wtedy, w ciemności, przysięgłam sobie coś, czego nigdy nikomu nie powiedziałam. Jeśli to zrobią, jeśli przyjadą, nie będę już milczeć. To był piątek. Zwykły dzień pracy. Wysłałam ostatniego maila, wyłączyłam laptopa i zaczęłam marzyć o długiej kąpieli, o kolacji na cicho grającym tle jazzu. Chciałam po prostu odpocząć. W moim domu. Sama. Ale kiedy zbliżyłam się do klatki schodowej, zauważyłam coś, co ścięło mi krew w żyłach: samochód mojego ojca zaparkowany przy wejściu.
Zawsze parkował krzywo. Tak samo teraz. Zamarłam. W windzie moje serce biło jak szalone. Drzwi otworzyły się na moje piętro i wtedy zobaczyłam ich. Julia. Mama. Tata. I walizki. Duże. Ciężkie. Jedna nawet była owinięta folią. Jakby przyjechali na długo. Jakby nie było odwrotu. Niespodzianka. Zawołała Julia z uśmiechem, który znałam aż za dobrze. Ten sam, którym zawsze udawała niewinność. Mama pocałowała mnie w policzek, jakby to wszystko było naturalne. Przyjechaliśmy pomóc jej się rozpakować. Nie chciałyśmy ci robić problemu, więc nie zawracaliśmy ci głowy w tygodniu. Nie zawracali mi głowy. To był mój dom. Moje mieszkanie. Moje życie. Stałam tam z kluczami w dłoni, jak gość we własnym progu. Tata pociągnął za walizkę i wszedł pierwszy. Julia za nim. Mama jeszcze rzuciła. Zosia, nie stój tak, bo sąsiedzi patrzą. I wtedy to do mnie dotarło, to się właśnie dzieje. Weszłam za nimi, próbując oddychać. W salonie już leżała jej torba. Na kuchennym blacie stała kawa, tylko dla Julii. W łazience jej kosmetyczka. Nie zapytali o zgodę. Nie zapytali, czy to dobry moment. Oni po prostu weszli. Julia zaczęła opowiadać o planach na nowy rozdział. Mama rozpakowywała naczynia, bo te twoje są takie nijakie, a tata podłączał router, bo twój internet na pewno nie wystarczy dla was dwóch. Ja siedziałam na rogu kanapy i patrzyłam, jak znikam z własnej przestrzeni. Nie krzyczałam. Nie płakałam. Nie walczyłam. Nie tego dnia. Ale coś się we mnie wyłączyło. Jakiś przełącznik. Bo zrozumiałam jedno. Oni nie przyszli pomóc. Oni przyszli zająć. Pierwsze dni były duszne. Nie przez brak miejsca. Mieszkanie miało dwa pokoje, otwartą kuchnię, balkon. Przestrzeń fizyczna była. Ale powietrza tego mojego, bez osądów i komentarzy zabrakło natychmiast. Julia urządziła się w mojej sypialni. Tak po prostu. Bez pytania. Zostawiła swoje rzeczy na łóżku, powiesiła sukienki w szafie, położyła książki na moim nocnym stoliku. Kiedy zapytałam, czy może chciałaby skorzystać z drugiego pokoju, rzuciła z uśmiechem. Ale tam nie ma takiego światła. Ty i tak rzadko tu śpisz, prawda? Nie odpowiedziałam. Mama przez pierwsze dni pomagała, przestawiała moje naczynia, mówiła, że kuchnia powinna być bardziej funkcjonalna, że brakuje koloru, że tu mogłabyś powiesić firanki. Tata z kolei cichy, jak zawsze instalował nowe regały na rzeczy Julii, jakby to było oczywiste.
Każdy dzień zaczynał się od dźwięku jej suszarki. Później zapach jej perfum, który wypełniał całe mieszkanie. Jej seriale, grające za głośno. Jej rozmowy telefoniczne o pracy, której jeszcze nie miała, ale o której opowiadała, jakby była już dyrektorką. Wieczorami zamykałam się w małym pokoju, który kiedyś był moją oazą. Teraz był tylko schowkiem na frustrację. Tam płakałam. Cicho. Z głową w poduszkę. W pracy zaczęłam się spóźniać. Brakowało mi energii. Znajomi dopytywali, czy wszystko w porządku. Uśmiechałam się. Oczywiście. Rodzinne sprawy. Ale prawda była taka, że czułam się jak intruz w swoim własnym życiu. Jak aktorka w przedstawieniu, którego nigdy nie chciałam grać. A najgorsze było to, że oni niczego nie widzieli. Bo w ich oczach wszystko było w porządku. To tylko tymczasowe, mówiła mama. Julia cię potrzebuje. A ja? Czy ktoś zapytał, czego ja potrzebuję? Pewnego wieczoru wróciłam do domu i zobaczyłam, że moja ulubiona filiżanka, ta, którą dostałam od przyjaciółki po awansie, leży rozbita w koszu. Julia wzruszyła ramionami. Przepraszam. Spadła. Ale to tylko kubek, nie? Nie. To nie był tylko kubek. To było ostatnie, co miałam jeszcze tylko dla siebie. I wtedy zrozumiałam, jeśli nie zrobię czegoś teraz, stracę więcej niż mieszkanie. Stracę siebie. Niektóre emocje nie rodzą się nagle. One dojrzewają. Lata. Czasem całe życie. Tej nocy, kiedy Julia zasnęła w mojej sypialni mojej, nie jej, a ja siedziałam w ciemności przy kuchennym stole, wróciły do mnie wspomnienia, których nie dotykałam od dawna. Zaczęło się od obrazów, drobnych jak odłamek szkła. Julia płacząca, bo chciała moje lalki. Mama mówiąca, oddaj jej, jesteś starsza, zrozumiesz. Ja bez słowa oddawałam. Później, gdy dostałam piątkę z matematyki, tata nawet nie spojrzał na zeszyt. Julia ma jutro przedstawienie. Musimy jej pomóc z kostiumem. Moje sukcesy zawsze schodziły na drugi plan. Ciche. Niewygodne. Nie były problemem, nie były też powodem do dumy. Pamiętam dzień, w którym dostałam pierwszą pracę. Wróciłam pełna nadziei. Chciałam powiedzieć im, że jestem dorosła, że dam sobie radę. Ale kiedy otworzyłam drzwi, Julia siedziała przy stole i płakała, bo nie przyjęli jej do wymarzonego liceum. Wszystko kręciło się wokół niej. Znowu. A ja cicha, praktyczna, bezproblemowa nauczyłam się jednej rzeczy.
Moje uczucia nie mieszczą się w naszej rodzinie. I wtedy zrozumiałam, dlaczego tak bardzo bolało, gdy weszli do mojego mieszkania jak do hotelu z pełną obsługą. To nie chodziło o przestrzeń. Ani o pokój. Ani o filiżankę. To chodziło o historię, którą oni pisali od lat, a ja tylko dopasowywałam się do roli, którą mi przydzielili. Roli dziewczyny, która zawsze się zgodzi. Roli tej, która trzyma wszystko w ryzach. Roli córki, która nie robi problemów. Tylko że teraz problem był ogromny. I nie dało się go wyciszyć uśmiechem. Siedziałam tam, w półmroku, opierając czoło o dłonie. I po raz pierwszy w życiu pomyślałam, że może nie jestem tą osobą, którą oni widzą. Może zawsze byłam silniejsza, niż oni chcieli wierzyć. Może milczałam nie dlatego, że się zgadzałam, ale dlatego, że nikt mnie nie słuchał. A teraz? Teraz ktoś zabrał mi wszystko, co budowałam przez lata. Nieświadomie odtworzyli scenariusz z mojego dzieciństwa. Ten sam układ sił. Ten sam brak granic. Ale ja nie byłam już tamtą dziewczynką. I w tamtej sekundzie, gdy echo przeszłości spotkało się z bólem teraźniejszości, poczułam coś, czego nie czułam nigdy wcześniej. Złość. Cichą. Głęboką. Uporczywą. Złość, która nie niszczy, ale budzi. To był pierwszy krok. Jeszcze niewidoczny dla nich. Ale we mnie rozpoczął się ruch, którego już nie dało się zatrzymać. To przyszło nagle. Nie jak burza. Nie jak wybuch. Jak pęknięcie tafli lodu, które najpierw słychać tylko w głowie. Delikatny trzask. Ale już wiadomo, że nic nie będzie jak dawniej. To był wtorek. Wróciłam do domu po długim dniu pracy. Drzwi były otwarte. Julia rozmawiała przez telefon na głośno mówiącym, śmiejąc się głośno, jakby mieszkanie było jej sceną. Na stole stały resztki obiadu, moje talerze, moje sztućce, moje zasady, zignorowane. W łazience mokry ręcznik na podłodze. W kuchni otwarta lodówka, moje ulubione jogurty zjedzone. A w tle mama, siedząca na kanapie, przeglądająca jakieś papiery. Musimy pomyśleć, jak zorganizować przestrzeń, powiedziała, nie podnosząc wzroku. Julia zostanie dłużej, może nawet do końca roku. To będzie dla was dobra lekcja współżycia. Jesteście siostrami, musicie się wspierać. Zamknęłam drzwi powoli. Podeszłam do zlewu. Oparłam się o blat. I wtedy to poczułam. Nie żal. Nie smutek. Ciszę. Tę samą ciszę, którą znałam z dzieciństwa, kiedy patrzyłam przez szybę, jak Julia dostaje kolejne prezenty na pocieszenie, a ja mam być wyrozumiała. Ale tym razem nie byłam już dzieckiem. Tym razem miałam klucze. Tym razem miałam głos. Poszłam do pokoju, zamknęłam drzwi i zaczęłam pisać. Nie maila. Nie wiadomość. List.
Ręcznie. Na papierze. Każde słowo bolało, ale każde było też wolnością. Mamo. Tato. Julia. To nie jest mój obowiązek. To nie jest wasza przestrzeń. To nie jest miejsce na powtórkę z przeszłości. To moje życie. I nadszedł moment, kiedy przestaję milczeć. Nie wiedziałam jeszcze, jak im to powiem. Ale wiedziałam, że powiem. Bo coś pękło. I już się nie dało skleić. Sobiałam do salonu z listem w ręku. Serce biło mi jak oszalałe, dłonie się trzęsły, ale w oczach palił się ogień, którego nikt wcześniej nie widział. Julia siedziała na kanapie z telefonem w ręku. Mama przeglądała notatki. Tata patrzył na mnie spod brwi cicho, ale wyczuwalnie oceniająco. Musimy porozmawiać, powiedziałam, stając w środku pokoju. Nie czekałam na pozwolenie. Nie ociągałam się. Po prostu zaczęłam mówić. To mieszkanie nie jest dla Julii. Nie jest dla was. Jest dla mnie. Pracowałam na nie 6 lat. Każdą złotówkę, każdą godzinę, każdy wieczór spędzony na wyrzeczeniach po to, by mieć własne miejsce, własną przestrzeń, własne życie. I nie możecie przychodzić, wchodzić do niego, decydować o wszystkim, jakbyście mieli do tego prawo. Bo nie macie. Mama otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć. Nie pozwoliłam jej. Nie chcę już milczeć. Nie chcę więcej udawać, że wszystko jest w porządku. To nie jest w porządku. Każdy mój sukces był pomijany. Każde moje pragnienie ignorowane. I teraz robicie to samo z moim mieszkaniem. Julia spojrzała na mnie zdziwiona, jakby po raz pierwszy widziała mnie naprawdę. Jej uśmiech zniknął. Chcesz powiedzieć, że nie możesz tu mieszkać? Spytała drżącym głosem. Nie. Nie chcę, żebyś tu mieszkała. I nie chcę, żebyście decydowali o moim życiu. To koniec powtórki z dzieciństwa. Koniec waszych zasad narzuconych mojej przyszłości. Ja decyduję. Cisza zalała salon jak fala. Była ciężka, nabrzmiała, ale wyczuwalna. Po raz pierwszy od dawna spojrzałam na nich bez lęku. Po raz pierwszy czułam, że to ja mam kontrolę. Rozumiem, powiedziała mama w końcu cicho, ze łzami w oczach. Nie wiedziałam, że to tak boli. To boli od lat, odpowiedziałam spokojnie, choć w środku kipiłam. I nadszedł czas, żebyście to zobaczyli. Tata westchnął. Julia spuściła wzrok. Wszyscy zrozumieli, że nie chodzi tylko o mieszkanie. Chodziło o mnie. O moje granice. O moje życie. Nie było krzyków. Nie było dramatu w stylu telenoweli. Była prawda. I to wystarczyło, by wszystko się zmieniło.
Następnego dnia obudziłam się w ciszy. W moim mieszkaniu. Sama. Bez walizek Julii, bez komentarzy mamy, bez sugestii taty. Pierwszy raz od miesięcy mogłam oddychać pełną piersią. Nie czułam triumfu. Nie czułam zemsty. Czułam coś znacznie głębszego: wolność. Usiadłam przy oknie z kubkiem kawy i po raz pierwszy spojrzałam na miasto inaczej. Nie jako obserwator, który próbuje się dopasować, nie jako córka, która musi spełniać cudze oczekiwania. Ale jako kobieta, która w końcu sama pisze własną historię. Julia zrozumiała. Mama zrozumiała. Tata też. Nie od razu. Nie w całości. Ale zaczęli respektować moją przestrzeń, moje granice i moje decyzje. I choć wciąż byli obecni w moim życiu, teraz wiedziałam, że mogę powiedzieć nie bez poczucia winy. To nie była łatwa droga. Każdy krok wymagał odwagi. Każde słowo wymagało siły. Ale w końcu poczułam, że odzyskałam coś, co było dla mnie najważniejsze: mój dom, moje życie i siebie samą. I teraz wiem jedno, życie nie jest o tym, żeby zadowalać innych kosztem siebie. Życie jest o tym, żeby mieć odwagę powiedzieć, to jest moje i bronić tego z całych sił. Drodzy widzowie, jeśli kiedykolwiek czuliście, że musicie dostosować się do oczekiwań innych, pamiętajcie, wasza przestrzeń, wasze decyzje i wasze życie są tylko wasze. Czasami wystarczy jeden krok, jedno słowo, by odzyskać siebie. Jeżeli podobała Wam się ta historia i chcecie poznać kolejne opowieści pełne emocji, rodzinnych tajemnic i dramatów codzienności, kliknijcie w nasze dwa następne filmy. Obie historie pokażą, że prawdziwe życie zawsze kryje niespodzianki. Niech te historie przypominają Wam, że każdy ma prawo do własnego miejsca w świecie i do własnej wolności.